Syn Cristiano Ronaldo, który od najmłodszych lat jest zainteresowany piłką nożną i miał dotychczas okazję grać w wielu akademiach mocnych klubów, wydaje się, że jest wręcz skazany na zostanie piłkarzem. Kiedyś Cristiano Ronaldo powiedział anegdotkę, że pewnego dnia Junior powiedział mu, żeby ten kontynuował karierę jak najdłużej to możliwe, ponieważ jego marzeniem jest kiedyś zagrać oficjalne spotkanie ze swoim ojcem w jednej drużynie. I właśnie o tym będzie dzisiejszy materiał. W ostatnim czasie coraz więcej pojawia się filmów w internecie, gdzie widzimy, jak Cristiano Junior radzi sobie na boisku w młodzieżowych drużynach Al Nassr i wydaje się być naprawdę zdeterminowany, żeby pójść w ślady ojca. Wiele osób zauważa, że o ile Cristiano Junior może mieć najlepsze wsparcie oraz najlepszego trenera w postaci swojego ojca, to nie ma tego, co wyróżniało Cristiano Ronaldo, kiedy ten był młody. Dobitnie pokazuje to również fotografia, która obiegła cały internet, porównująca ich spojrzenie, które widać, że z jednej perspektywy widzimy młodego Cristiano Ronaldo, który chce wygrać wszystko. I również widzimy perspektywę jego syna, który ma dosłownie wszystko. I oczywiście nie chodzi tutaj o kwestie materialne, ale bardziej o ambicje oraz chęć bycia najlepszym. Syn Ronaldo tak naprawdę nie musi się starać o to wszystko, o co musiał się starać jego ojciec, ale wciąż może być naprawdę świetnym piłkarzem. Widać, że ma pasję do tego sportu, skoro regularnie trenuje od wielu lat, grał w naprawdę topowych młodzieżowych drużynach wielu klubów, dalej się rozwija oraz spotyka się z wieloma topowymi zawodnikami, od których też może się uczyć oraz czerpać doświadczenia. To wydaje się po prostu, że są to naprawdę świetne warunki do rozwoju. Zwłaszcza, że nie oszukujmy się, syn Ronaldo znalazłby miejsce w każdej drużynie, jeżeli tylko zostałby profesjonalnym piłkarzem i chociaż trochę by ogarniał grę na najwyższym poziomie. Bo już teraz Cristiano Junior ma niesamowite zainteresowanie całego świata, a nawet jeszcze nie zaczął profesjonalnej kariery. A to wszystko przez to, że jest synem tak świetnego zawodnika. Ma to swoje plusy oraz minusy, ale właśnie teraz wydaje się, że Cristiano Junior wchodzi w ten etap, kiedy wzbudza coraz większe zainteresowanie wśród mediów oraz kibiców. Wchodzi też w ten wiek, kiedy futbol trzeba zacząć traktować trochę poważniej, co oczywiście rodzi pytania typu, czy Cristiano Junior pójdzie w ślady ojca i zostanie profesjonalnym piłkarzem. Jeżeli tak, to w jakim klubie zdecyduje się grać? Czy ma potencjał na to, żeby być dobrym zawodnikiem? No i specjalnie tutaj mówię, że dobrym zawodnikiem, bo chyba nie ma osoby, która uważałaby, że jest on w ogóle w stanie przebić dokonania swojego ojca, bo aktualnie wydaje się to po prostu niewykonalne. Ale właśnie zacznijmy od początku. Jeżeli urodzisz się w rodzinie takiego sportowca jak Cristiano Ronaldo, no to oczekiwania są ogromne. Jest to życie, w którym od momentu narodzin jesteś jakby osobą publiczną. Budzisz zainteresowanie osób, których nawet nie widziałeś na oczy. I po prostu jesteś jakby celebrytą przez osiągnięcia swojego ojca. Oczywiście Cristiano Junior ma wszystko, co może sobie wymarzyć, jeżeli chodzi o rzeczy materialne, ale jeżeli chce on naprawdę zostać piłkarzem, to jednak droga do wielkości w świecie piłki nożnej nie jest prosta. Jest pełna wyrzeczeń oraz wyzwań. I jeżeli faktycznie Cristiano Junior myśli o karierze profesjonalnego zawodnika, to jakkolwiek by to teraz nie zabrzmiało, Junior musi sobie ustawić taki mental, że nie jest już tylko synem swojego ojca, że jeżeli chce być dobrym zawodnikiem i chce inspirować innych, no to musi od siebie dać bardzo dużo pracy, dużo poświęcenia, ale tylko można się domyślać, jak dużym jest to wyzwaniem, kiedy ma się wszystko. Sukces jego ojca jest zarówno ogromnym przywilejem, ale też ma ciemną stronę. W końcu Cristiano Junior z każdym dniem staje się coraz bardziej rozpoznawalny oraz podlega presji. Presji, którzy odczuwają tylko ci, którzy znajdują się w cieniu gigantów. Bo teraz jakby nie patrzeć, to jego wybory życiowe, jego decyzje oraz nawet jego ewentualny wybór klubu, jeżeli chodzi o piłkarską przygodę, to wszystko będzie budziło wielkie zainteresowanie oraz też będzie miało znaczenie na jego życie. No ponieważ nie da się ukryć, że będzie on musiał się mierzyć z presją. Będzie musiał mierzyć się z tym, co niosą media, oczekiwania kibiców oraz wymagania trenerów, jeżeli faktycznie zostanie piłkarzem. Szczególnie z nazwiskiem Ronaldo. Ojciec zawiesił mu poprzeczkę najwyżej jak to się dało, ale sam Ronaldo wielokrotnie powtarzał, że uczy swojego syna dobrych nawyków, trenuje z nim na siłowni, pomaga mu i go wspiera, ale nigdy nie narzuca na niego żadnej presji. Nie chce, żeby to wyglądało tak, że Cristiano Junior zostanie piłkarzem, ponieważ jego ojciec tak chce, tylko że będzie to jego własna decyzja. I właśnie Cristiano Junior otwarcie mówi, że chce być piłkarzem, dlatego załóżmy, że tak będzie. Jest to prawdopodobne patrząc na to, że gra on w piłkę od najmłodszych lat, miał on okazję trenować naprawdę w wielu dobrych akademiach, ale jednak wciąż pozostaje pytanie, gdzie zacznie swoją karierę. Na ten moment sytuacja wygląda tak, że syn Ronaldo dosłownie podąża śladami ojca. Grał już w Akademii Realu Madryt, grał w Akademii Juventusu, Manchester United i teraz gra w Akademii Al Nassr. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy Cristiano Ronaldo w burzliwy sposób żegnał się z Manchesterem United, szczególnie udzielając tego wywiadu z Piersem Morganem, no to było wiadomo, że czas opuścić Anglię. Ale przecież wciąż Cristiano Junior grał w młodzieżowych drużynach Manchester United, gdzie radził sobie całkiem dobrze. Miał on tam wielu znajomych oraz trenerzy go chwalili, ale również musiał opuścić Anglię, żeby być bliżej rodziny. I w tamtym czasie, kiedy jego ojciec dopinał formalne sprawy oraz kontrakt z Al Nassr, to syn Ronaldo miał okazję znowu trenować z młodzieżowymi drużynami Realu Madryt. Podobno miał ofertę, żeby tam zostać i się rozwijać. A Juniorowi miał pomóc tam w aklimatyzacji syn Marcelo. Syn Marcelo, który gra w drużynach młodzieżowych Realu i radzi sobie tam naprawdę dobrze, a ta dwójka znała się oczywiście wcześniej dzięki przyjaźni Marcelo i Ronaldo, ale jednak Cristiano Junior postanowił trenować pod okiem swojego ojca w Rijadzie. I właśnie kiedy to już stało się oficjalne, kiedy było wiadomo, że Cristiano Junior dołączy do młodzieżowych drużyn Al Nassr, to o tym swego czasu informował nawet Fabrizio Romano. Kiedy Fabrizio Romano podał informację na ten temat, to również przytoczył słowa Cristiano Ronaldo, które cytowałem we wstępie tego materiału. Czyli to, że ma on poczekać na swojego syna, żeby mogli oni razem zagrać w drużynie. Od jakiegoś czasu już wiadomo, że Ronaldo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pojedzie na Mistrzostwa Świata, które będą za rok. Najbliższy mundial odbędzie się w czerwcu i lipcu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w Stanach, Kanadzie i Meksyku, a niedługo przed nimi jego syn będzie obchodził szesnaste urodziny, więc nie można wykluczyć, że zagrają ze sobą. Nawet można tutaj przytoczyć przypadek Lamina Yamala, który zadebiutował oficjalnie mając piętnaście lat, dlatego połączenie pokoleniowe w przypadku Ronaldo oraz Cristiano Juniora jest bardzo możliwe, jeżeli dalej będą grali w Al Nassr. A dla samego klubu z Riyadu byłby to kapitalny ruch marketingowy. Dlatego na ten moment sytuacja wygląda tak, że syn Ronaldo najprawdopodobniej spełni swój cel i uda mu się zagrać jeden mecz ze swoim ojcem. To byłaby naprawdę piękna historia, kiedy zagraliby kilka spotkań, nawet jeżeli byłyby to tylko spotkania towarzyskie, na przykład spotkania towarzyskie w pre-season po mundialu i w ostatnim meczu Cristiano Ronaldo w jego karierze. Kiedy udałoby mu się już przebić tą barierę tysiąca bramek, to kiedy schodziłby z boiska, a zmieniłby go jego syn. Dla ojca byłby to koniec kariery, kariery, która dla wielu była najlepszą w historii tego sportu, a dla jego syna byłby to początek pięknej przygody. Byłoby to niesamowicie ikoniczne.
Moment, który na pewno zapisałby się w historii futbolu, niezależnie od tego, jaką karierę dalej zrobiłby Cristiano Junior. Warto też pamiętać o tym, że talent czasami nic nie znaczy. Nic nie znaczy bez ciężkiej pracy. A mówię to w kontekście Cristiano Juniora, ponieważ jeżeli jeszcze teraz nie słychać o tym, ile ton bramek strzela w młodzieżowych drużynach Al Nassr i że nie piszą o nim jako o generacyjnym talencie, to nie znaczy, że nie ma on szans na naprawdę fajną karierę. Jeżeli będzie zdeterminowany, głodny sukcesu i ciągle będzie pracował na to wszystko, no to ma wielkie szanse na to, żeby być dobrym zawodnikiem. A być może nawet pewnego dnia zagra w Realu Madryt. W końcu w futbolu wielokrotnie widzieliśmy sytuację, w której syn piłkarza idzie w jego ślady. Często było też tak, że syn był o wiele lepszym piłkarzem niż ojciec. A najlepszym tego przypadkiem jest chyba Alf Inge oraz Erling Haaland. Erling Haaland to obecnie jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. Jak wszyscy wiemy, to jego ojciec, czyli Alf Inge Haaland, także był piłkarzem, chociaż nigdy nie osiągnął takiej samej sławy co jego syn. Alf Inge Haaland był zawodowym piłkarzem, który grał na pozycji obrońcy. Jego kariera obejmowała takie drużyny jak Tromsø, Nottingham Forest czy Manchester City. I właśnie kiedy Alf Inge Haaland grał w Anglii, to na świat przyszedł Erling. Jego syn dosłownie poszedł w ślady ojca i widać, że jest bardzo związany z Manchesterem City, drużyną, którą przecież Alf Inge reprezentował. Ostatnio nawet bardzo często w mediach łączono Haalanda z transferem do Barcy. Było to poparte tym, że City wygrał już wszystko, co było do wygrania, że aktualnie The Citizens przeżywają ciężki okres i nie wygląda to już tak dobrze. Oraz ogólna atmosfera wokół drużyny dawała do myślenia, że coś się wypaliło. I kiedy naprawdę dużo wskazywało na to, że Erling Haaland jest bliski dołączenia do Barcelony oraz bycia następcą Roberta Lewandowskiego, to ten zaskoczył wszystkich i tym samym pokazał wielkie przywiązanie dla drużyny Manchesteru City i przedłużył kontrakt z klubem do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Jest to niesamowicie długi kontrakt, który tylko pokazuje, że Haaland nie chce grać nigdzie indziej niż właśnie w City. Ogólnie takich przykładów, kiedy właśnie syn poszedł w ślady ojca i został profesjonalnym piłkarzem, jest naprawdę dużo. Jeżeli chcielibyście taki odcinek, to oczywiście piszcie w komentarzu. Myślę, że jest to dosyć ciekawy pomysł na odcinek, także jeżeli będziecie chętni, to takie coś nagram. Ale właśnie, jak to wszystko będzie wyglądać w sytuacji syna Cristiano Ronaldo? Czy zostanie on profesjonalnym piłkarzem? Czy uda mu się zagrać ze swoim ojcem w jednej drużynie? Czy będzie dobrym zawodnikiem? I ewentualnie w jakim klubie zagra? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeżeli pytacie o moje zdanie, no to ja jestem praktycznie pewien, że Cristiano Junior zostanie piłkarzem, że pójdzie w ślady ojca i oczywiście uda mu się zagrać w jednej drużynie z ojcem. To naprawdę byłaby fajna historia oraz takie godne pożegnanie takiej legendy, jaką jest Cristiano Ronaldo, kiedy na koniec jego kariery miałby okazję zagrać ze swoim synem w drużynie. Dlatego jestem optymistycznie nastawiony i mam nadzieję, że będziemy świadkami takiej sytuacji. Piszcie, co wy sądzicie na ten temat. Czekam na wasze zdanie w komentarzach i z tego miejsca bardzo wam dziękuję, że oglądaliście ten materiał do końca. Byłoby serio super, gdybyś zostawił tu lajka dla zasięgu, bo doskonale wiecie, jak bardzo pomaga mi się to rozwinąć i tym samym trafić do nowych widzów. A jeżeli jesteś tu nowy, to również zachęcam do subskrypcji. Także to tyle ode mnie. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie do końca oraz za wasze całe dotychczasowe wsparcie. Słyszymy się w kolejnym odcinku, który już niedługo, także trzymajcie się i na razie.